Co, ptaszynko? Ćwir, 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 ćwir. No. Co to za ptaszek? Zagadka. Ćwir, ćwir. To odleciał gołąb, ale nie o nim. No, co to za ptaszek? Przycichł. No za tyle, pozdrawiam serdecznie. No. Ach, tak. Na dosko. Pozdrawiam. Tak. O, przyleciał ptaszek z Łobuzowa. Znaczy to nie ten, bo tam jest o gołębiu, rzecz jasna. Który odleciał. Gabi, nie mlaskaj. No i co to za ptaszek? O, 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 tam odleciał. Jeden z dwóch.
Co to za ptaszek? O, i teraz gołąbek przeleciał. Dobra, to jeszcze raz pozdrawiam serdecznie. Taka kawa zalała to wszystko. Krew no, nawet Gabi się niecierpliwi. Co, Gabuś? Gabunia? No, co to? Co to za ptaszek? Jak pstrągik? O, i kusiuś. I kusiuś też. Dobrze. Dobra. Co to za ptaszek? Wszystkiego dobrego, bracie, siostro, koleżanko i kolego. Cześć.
Czas przyleciał, by ze mną być.